Drogi Koziorożcu, a to karty, które wylosowałam dla Ciebie na mniej więcej tydzień od dzisiaj, gdzie ważną datą będą okolice 24 kwietnia, kiedy Księżyc wchodzi w ostatnią kwadrę, swój ostatni cykl, część cyklu miesięcznego na niebie. I to jest dobry czas na robienie porządków wszelakich, i tych w uczuciach, w emocjach, w relacjach z ludźmi, i tych takich dosłownych, czyli walki z kurzem. No i co tu u Ciebie mamy? W centrum czytania ciężka energia ósemki mieczy. Kobieta w pięknej czerwonej sukni pozwoliła sobie zakryć oczy i związać ręce. Ona jest bierna, ona na te miecze po prostu daje się bezwiednie jak to ciele prowadzić. Dobrze by było, żebyś ty, koziorożcu, lub ty, dziewczyno koziorożcu, tak się jak to ciele nie dawała prowadzić. To jest jakaś walka ze swoimi wewnętrznymi demonami, z jakimiś tematami, które gdzieś tam ciążą i które mogą dotyczyć spraw przeszłości. I to ty sama potrzebujesz sobie to przepracować, a jak nie potrafisz, no to poszukaj pomocy. Ja zawsze mówię, od tego są terapeuci, żeby ludziom pomagać, nie mam nic przeciw. Oczywiście ta energia też może Ciebie nie dotyczyć. Karta po lewej to rycerz, nie mieczy, tylko buław, przepraszam. Mnie się kojarzy ta karta z mężczyzną lub kobietą spod znaku bliźniąt, ale niekoniecznie. To jest taka bardzo, no widzicie, rumakowanie, tak wprost, na buławy to sensualne energie. Ktoś może do Was zmierzać. Jeśli nie macie osoby do tak zwanej pary, to tutaj może taka propozycja romansu do Was już zmierzać, ale to może być osoba taka, która przyjdzie i przeciąg zrobi. Czyli takie to będzie szybkie, miłe i przyjemne, ale do niczego nie prowadzące, albo może być to po prostu osoba niedojrzała. Ale jeśli jesteście w relacji, to może tak sobie z tymi problemami radzicie, a może po prostu załączy Wam się na wiosnę rumakowanie ze swoim partnerem. No cóż, trudno powiedzieć. No i karta po prawej, karta sądu ostatecznego. Ludzie się tej karty boją, a tu się nie ma czego bać, bo ta energia mówi nam o tym, że każdy zostanie rozliczony według tego, co zrobił za życia. Oczywiście dla osób wierzących to jest niebo, piekło, ta koncepcja niebo, piekło, czyściec, ewentualnie Ale w takim znaczeniu metaforycznym to jest taka energia, która mówi nam o tym, że cokolwiek daliśmy, to dostaniemy z powrotem. Czyli na przykład uczyniliśmy dobro, to to dobro do nas w dwójnasób powinno wrócić. Jeśli uczyniliśmy zło, to gdzieś tam karmicznie to zło też do nas może wrócić. Więc no tak w skrócie warto być dobrym, nie? Na logikę, gdyby wszyscy tylko się do tego stosowali. I tu nie mówię o Was, drogie koziorożce, tylko ogólnie o naturze ludzkiej, tak? Więc drogi koziorożcu, może będzie też taki tydzień oczyszczenia, może coś się wyjaśni, ktoś kogoś z czegoś rozliczy, może ty sama dokonasz jakiejś realnej, rzetelnej oceny zdarzeń czy też ludzi, takiej sprawiedliwej, jak tylko sąd ostateczny może być. No to tego Wam życzę, drogie koziorożce, dobrego, spokojnego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie.